Środa, czternasty dzień stycznia. Nina Nocoń, witam serdecznie. Wieści pogodowe już teraz w Państwa domach, więc zaczynamy od tego, co dzisiaj do południa w naszym kraju, a tutaj opady. Opady samego śniegu, owszem, na Pomorzu, na Warmii i Mazurach, mogą pojawić się na Mazowszu, a także Lubelszczyźnie. Opady mieszane deszczu ze śniegiem to województwo łódzkie. Pozostały obszar naszego kraju przeważający no to opady marznącego deszczu, bądź takie opady mieszane deszczu ze śniegiem, albo no właśnie tego mokrego śniegu, więc oznacza to, że drogi mogą być śliskie. Drodzy Państwo, mgły i zamglenia na południu, południowym zachodzie kraju. W drugiej połowie dnia możemy spodziewać się tego, że w dalszym ciągu ten opad będzie występować. No i w zależności od tego, gdzie mieszkamy, gdzie przebywamy, no to będzie on różny. Mamy Podlasie, opady śniegu, mamy Lubelszczyznę, mamy Podkarpacie Świętokrzyskie, ale mamy też, drodzy Państwo, Mazowsze i Warmię i Mazury i tutaj tego śniegu może być nieco więcej. Na północy kraju opady mieszane deszczu ze śniegiem. Reszta Polski, no to raczej takie opady właśnie tego mokrego śniegu bądź nawet deszczu. Mgły i zamglenia w Małopolsce zdarzyć się mogą do pięciu stopni na północy i na zachodzie, w centrum do trzech. Od minus sześciu do zera na wschodzie, na południu od minus jednego do trzech stopni Celsjusza. Temperatura odczuwalna tak czy siak będzie albo na minusie, albo w okolicach zera. I drodzy Państwo, przechodzimy jeszcze do województwa śląskiego. Tutaj w zasadzie przez cały dzień bardzo podobne warunki pogodowe, czyli raczej duże zachmurzenie. Do tego spodziewamy się słabych, ale jednak opadów deszczu, mrzawki, no i do tego mgły i zamglenia, które zdarzyć się mogą. Sprawdźmy temperaturę w takim razie, co będzie działo się w województwie śląskim. dwa stopnie na plusie Częstochowa, trzy stopnie Katowice, cztery Bielsko-Biała. Ciśnienie względne tysiąc siedemnaście hektopaskali, a biometr, no cóż, niekorzystny.